Dzień dobry wszystkim. <laughs> Trochę zalatany jestem, zapracowany ostatnio i proszę o wybaczenie za małą obecność w efirze. <laughs> No cóż, ale nagrywam teraz fajną myśl, ponieważ kolejny sekret tego, jak osiągnąć szczęście w życiu. Jak być zadowolonym, usatysfakcjonowanym z wydarzeń w życiu. Otóż życie to jest taki nasz partner, partner taki jak małżeński, partner do, do śmierci. <laughs> Mamy związek ze swoim życiem i czasami mamy wybór na to, jakie ono jest, a czasami musimy wiele rzeczy zaakceptować, dokładnie tak jak w małżeństwie. Mam żonę, ja ją wybierałem, ale <laughs> wiele rzeczy musiałem po prostu później zaakceptować i, i, i pokochać, i kochać. I teraz zobaczcie, jak w małżeństwie jest tak, że e, ciekawa rzecz, że jak ktoś w małżeństwie później się ogląda za innymi kobietami, zdradza żonę, chodzi na boki, podobają mu się inne jakieś tam e, kobiety, a, a ze swoją dalej jeszcze funkcjonuje, bo musi ją tam z nią żyć i tak czasami bywa i to jest koszmar, a nie życie, to jest takie piekło później w domu, jakie to małżeństwo, jakie to życie i, i tam nie będzie nigdy fajnie zadowolenia i szczęścia. I podobnie jest z naszym życiem, jeśli to jest taki małżeński związek, ja i moje życie, to jeśli ja czasami oglądam się za życiem innych ludzi, załóżmy, podoba mi się ich życie bardziej niż moje, to będę miał piekło w swoim życiu. Jeśli będę zazdrosny, jeśli będę narzekał na własne życie, ono mi się nie podoba, nie mam wyboru, muszę żyć z własnym życiem, to, to nie będę szczęśliwy. No a jeśli będę kochał własne życie, szanował, chwalił, cenił, mimo że widzę, że są jeszcze inne życia, że ludzie żyją i swoim życiem, ale ja będę kochał własne życie, to moje życie mi się odwzajemni. <laughs> Ono będzie kochało mnie, będzie szanowało, będzie dużo lepiej, wtedy się wszystko układało. Jeśli będziemy cenili, szanowali, kochali własne życie, a nie oglądali się za cudzym życiem. Pozdrawiam, miłego dnia.